Cześć, z tej strony Natalia, a dzisiaj nie tyle co o samej marce perfumowej, ale całym koncepcie perfumowym. Koncepcie, na który ktoś prędzej czy później musiał wpaść, bo chodzi o połączenie perfum i muzyki. Jeżeli jesteście ciekawi, czy to połączenie nomen omen współgra ze sobą, to zapraszam Was do oglądania dalej. Na tym kanale było już o marce Olfactive Studio, czyli marce, która spaja ze sobą dwa koncepty, fotograficzny i perfumowy. Dzisiaj o marce L'Orchestre, czyli takiej marce, która spaja ze sobą koncept muzyczny i perfumowy. I jeżeli chodzi o inspiracje muzyczne, to tutaj szeroki wachlarz muzyki. Mamy zarówno muzykę elektroniczną, jak i muzykę bardziej klasyczną, jak i muzykę właściwie folkową. Więc ten wachlarz muzyczny jest dosyć szeroki. Tak samo jak wachlarz perfumowy, bo perfumy są tutaj różne z różnych kategorii i ewidentnie głównym kluczem do stworzenia tych perfum była muzyka. Jeżeli chodzi o sam koncept marki, to marka jest marką francuską i tworzy swoje produkty we Francji, a alkohol pozyskuje z francuskich buraków. Marka pisze też na swojej stronie internetowej, że wspiera program Des Mots, który jest programem Filharmonii Francuskiej, który skupia się na przybliżaniu muzyki dzieciom z uboższych rodzin i z obszarów wiejskich. Umożliwia po prostu dzieciom różne warsztaty muzyczne czy przychodzenie na próby orkiestry w Filharmonii Paryskiej, co jak najbardziej się chwali i ja jestem absolutnie za wspieraniem takich inicjatyw. Perfumy testowałam z próbek i mam tutaj ze sobą dwa zestawy próbek, które są na pierwszy rzut oka identyczne. Natomiast jeżeli chodzi o zawartość, to niektóre próbki się powtarzają. To jest takie dziwne w tym koncepcie, że mamy tutaj zestaw próbek i niektóre z tych próbek znajdują się w drugim opakowaniu, inne zaś nie. Więc żeby przetestować wszystkie pozycje marki, musiałam zamówić dwa różne zestawy próbek. Dosyć dziwne, nie wiem dlaczego nie mogli ich wrzucić w jeden zestaw, ale zamówiłam dwa, no i przetestowałam wszystkie zapachy marki. W ogóle jeżeli chodzi o sam zestaw próbek, to jest taki bardzo, powiedziałabym, prosty, biały kartonik z próbkami w środku. W ogóle mam takie wrażenie, że marki bardzo mocno starają się, jeżeli chodzi o te zestawy próbek, i te zestawy próbek wyglądają równie dobrze, jeżeli nie jeszcze ciekawiej, niż same flakoniki perfum tychże marek. Jeżeli chodzi o same perfumy, to za Waszym pozwoleniem dzisiaj nie będę mówić o dwóch zapachach, czyli zapachu z neroli i zapachu z różą.
Aż musiałam sobie sprawdzić, jak nazywa się ten zapach z neroli. Jest to Flamenco Neroli. Tego zapachu nie będę tutaj przywoływać, dlatego że umówmy się, nie testowałam tego zapachu na skórze, tylko na kartoniku. Zapach jest bardzo w porządku, ale zauważyłam, że ostatnio coraz gorzej <laughs> reaguje na zapach neroli w jakiejkolwiek formie, czy to w perfumach, czy w innych kosmetykach. Do tego stopnia, że kiedy czuję neroli, czasami jest mi po prostu strasznie niedobrze. A drugi zapach, czyli Rose Trombone, ten zapach będzie na kanale, ale zostawiam go na trochę inny odcinek. Więc o nim będzie troszkę później, ale też będzie. Ale nie martwcie się, będzie o czym dzisiaj opowiadać, bo przygotowałam kilka słów na temat aż ośmiu innych zapachów marki. Wydaje mi się, że marka ma właśnie tych dziesięć zapachów, o ile się nie mylę. W każdym razie na ten moment, czyli ym, marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jeżeli mi się uda, to w czasie mówienia o zapachu podkładem muzycznym będzie właśnie fragment tego utworu, który posłużył za inspirację do danego zapachu. Wszystkie te utwory możecie znaleźć na stronie internetowej marki, możecie ich posłuchać i o ile dobrze pamiętam, to możecie je też sobie ściągnąć. Ale do rzeczy, pierwszy zapach Electro Limonade, czyli zapach cytrusowy. Ale bardzo mnie zaskoczył ten zapach, bo pachnie on jak jedna z moich koleżanek. Dosłownie w taki sposób <laughs> właśnie ta moja koleżanka pachnie. Wiem, że używa i lubi zapachy lekkie, świeże i cytrusowe, ale w tym zapachu ja czuję też podton jej skóry. To brzmi bardzo zabawnie, jakbym obwąchiwała swoje koleżanki. Zapewniam, że tak nie jest w większości przypadków, ale to jest tylko początek. I po tym początku, po tym zapachu cytrusów z takim delikatnym ludzkim piżmem, ten zapach się trochę rozwiewa i zostajemy z cytrusami. Cytrusy tutaj na mojej skórze niestety są trochę syntetyczne. Nie kierowałabym się specjalnie tym, co mówię o tym zapachu, dlatego że na mojej skórze większość cytrusów brzmi syntetycznie, mniej lub bardziej. Więc w tym przypadku bardzo mocno zachęcam Was do testowania tego zapachu na sobie. Jeżeli chodzi o podton, to w tym zapachu jest coś z takiej miękkiej mięty, która już na mojej skórze jest absolutnie w porządku. Rabarbar, czyli nuta główna według producenta obok cytrusów, dochodzi do głosu na mojej skórze dopiero gdzieś w połowie trwania tego zapachu i też jest to nuta taka troszeczkę syntetyczna. Uważam, że w tym przypadku zarówno warstwa muzyczna, jak i warstwa zapachowa są trafione w dziesiątkę i jedna i druga warstwa ewokuje Taki przyjemny czas spędzony przy drinku na plaży. Jest to taki mocno wakacyjny vibe i w taki sposób też pachnie ten zapach. On jest taki lekki, przyjazny, sympatyczny, idealny na lato, idealny na wakacje. No i raz jeszcze proponuję Wam ten zapach próbować samemu na własnej skórze, bo moje wrażenia mogą być takie trochę zafałszowane. Kolejny zapach Vetiver Overdrive to jest zapach, który rozpoczyna się taką miękką wetywerią, żeby później zmienić się w Like This od Zadig and Voltaire. Ale to nie jest cały zapach, bo ta część Like This dosyć szybko się kończy i dostajemy taką miękką, słodką wetywerię. Ten zapach pachnie mocno w stylu pianki do golenia albo jakiś perfum, takich klasycznie męskich, ale dosłodzonych. Ale trzeba zaznaczyć, że wszystko to jest w bardzo dobry sposób zblendowane, miękkie i niechropowate i zupełnie absolutnie przyjazne dla każdego. Im dłużej w cudzysłowie brniemy w ten zapach, tym mniej przypomina mi te Like This z początku, bo zapach staje się dużo bardziej drewniany, suchy i co jest bardzo ciekawe, kiedy noszę ten zapach na sobie, to mam takie wrażenie na przednich zębach, jakbym wgryzała się w suche drewno, a może nawet nie drewno, ale wiórki. To jest dziwne wrażenie i tak średnio przyjemne. Wolałam już to tofi w gardle, które miałam, kiedy testowałam i nosiłam zapach Candy od Prady. Ale co kto lubi. W tym przypadku trochę nie zgrywa mi się ta warstwa muzyczna z zapachem, bo warstwa muzyczna to są takie ostre riffy gitarowe, natomiast zapach jest miękki, puchaty i okrągły, więc no nie wiem, dla mnie coś tutaj nie do końca zagrało. Takich żartów jeszcze będzie kilka w tym filmie, przepraszam bardzo. Kolejny zapach, czyli Ambre Cello, to jest zapach przede wszystkim umiarkowanie słodkich kadzideł, ale rozpoczyna się bardzo soczystą bergamotką. Bardzo szybko bergamotka ucieka nam z tego zapachu i zostajemy z samymi kadzidłami. Miękkimi, delikatnymi, delikatnie słodkimi, a i w sumie wanilii gdzieś w podtonie nie mogłabym tutaj wykluczyć. Na pierwszy rzut nosa jest to zapach okrągły i miękki, ale tak naprawdę jest tutaj coś w nim, co sprawia, że jest odrobinę trochę bardziej kanciasty. Zapach jest elegancki, ale w taki ciepły i bardzo przystępny sposób. Jest to zapach trochę podobny do Yves Rocher Voile d'Ombre, Ale umówmy się, Yves Rocher zrobił arcydzieło zapachu słodkich kadzideł i Yves Rocher jest nieporównywalnie bardziej złożonym, bogatszym i bardziej esencjonalnym zapachem niż to, co dostajemy od marki L'Orchestre, ale dalej widzę tu pewne podobieństwa. Ambre Cello w porównaniu do Yves Rocher jest przede wszystkim mniej skomplikowany, mniej zawiły, prostszy i delikatniejszy na mojej skórze. Zapach ten nie jest super trwały i nie ma jakiejś szalonej projekcji, bo na mojej skórze trwa tak cztery, maksymalnie pięć godzin, a bardzo szybko, bo myślę, że już po dwóch, trzech godzinach staje się to zapach dosyć bliskoskórny. Jeżeli chodzi o trwałość perfum, to tutaj jest jeden wyjątek, czyli Piano Santal. Ten zapach to jest może nie zapachowa bestia, ale mała bestyjka. Bo kiedy nosiłam ten zapach po raz któryś z kolei, to nosiłam go mając na sobie kimono i to kimono do prania cały czas pachniało mi właśnie tym zapachem Piano Santal. Na skórze ten zapach się utrzymywał powyżej jednego dnia. Ale co to w ogóle jest za zapach? To jest dokładnie taki zapach, jakiego oczekujemy po przeczytaniu nazwy tych perfum. Mamy tutaj dwie główne nuty drzewa sandałowego, czyli okrągłe drewno, okrągłą drewnianość i mięciutką mleczność. Jeżeli chodzi o moje doświadczenia z drzewem sandałowym, to na początku, kiedy zaczęłam swoją przygodę z perfumami, absolutnie byłam zachwycona tym, jak pachnie drzewo sandałowe. Ale po przetestowaniu tych X perfum stwierdzam, że drzewo sandałowe to nie jest moja nuta. W czym zresztą utwierdził mnie zapach od marki Le Labo Santal, chyba z dopiskiem trzydzieści trzy. Jeżeli lubicie zapachy stricte drzewa sandałowego, to to jest jeden z lepszych, jakie wąchałam, zaraz obok Tam Dao, a może w pewnych kwestiach nawet jest to zapach lepszy niż Tam Dao od Diptyque. Kiedy już zdecydowaliśmy się porównać zapach Piano Santal do Le Labo Santal, to w porównaniu ten zapach od L'Orchestre wypada bardziej świeżo, bo ten zapach Santal jest niesamowicie zbity. Tam nie ma dostępu żadna nuta świeższa. Natomiast tutaj ten zapach jest lżejszy, świeższy, I na mojej skórze troszkę bardziej noszalny. Mleczność w tym zapachu nie jest bardzo słodka i zdecydowanie nie jest dosładzana wanilią. Ale jakimś piżmem być może, bo jednak coś takiego delikatnie słodko-fizjologicznego tutaj znajdziemy. Ten zapach bardzo kojarzy mi się po pierwsze z noworodkami, a po drugie ze świeżo upieczonymi mamami. Mniej więcej w taki sposób, jak te perfumy, pachniał kilka miesięcy po narodzinach syn przyjaciół mojego partnera. W taki sposób mleczny, ale pudrowy, ale no wiecie, jak pachną y, noworodki. A jak nie wiecie, to polecam sprawdzić, bo to jest bardzo piękny i taki mięciutki, mleczny zapach. Wydaje mi się, że ze wszystkich zapachów tej marki ten jest najpopularniejszy. I nie dziwota, no bo ma dobrą projekcję, ma dobrą trwałość, jest zapachem eleganckim, ale też bezpiecznym, ale też ładnym. Gdybym była osobą lubiącą drzewo sandałowe, to powiedziałabym, że to jest mój absolutnie ulubiony zapach z całej serii. Następny zapach to Encens Asakusa, czyli zapach, który jest takim kościelnym kadzidłem z twistem. Mocno czuję w tym zapachu zdecydowanie cyprys, mirrę i wsparte te dwa składniki są o troszkę słodsze olibanum. To jest bardzo podobny zapach do tego, który ja kojarzę sobie z kadzidłem kościelnym, a dla mnie takim porównaniem, jak po- powinno pachnieć kadzidło kościelne w moim umyśle, jest to kadzidło, które jest używane w kościele Świętego Ducha w Nowym Sączu, zabytkowym kościele, który znajdziecie na rynku w Nowym Sączu. I w taki sposób właśnie pachniało po wieczornej adoracji, takim połączeniem zwłaszcza mirry, ale też mieszanki innych kadzideł i specyfiku do czyszczenia kamiennych podłóg. Kiedyś o tym już wspominałam, ale to było na początku, jeszcze Was tutaj tyle nie było, więc być może nie pamiętacie, jak o tym mówiłam w jednym z początkowych filmów. Tutaj specyfiku do mycia kamiennej podłogi nie ma, ale jest jakiś taki składnik delikatnie słodszo-owocowy, co mnie dosyć zaskoczyło, bo rzadko w kadzidłach typowo kościelnych takie aromaty lekko owocowe się znajdują. A co jest najciekawsze w tym zapachu, to wraz z rozwojem tego zapachu na mojej skórze, z takiego klasycznego kadzidła katolickiego zachodnioeuropejskiego, przenosimy się wraz z rozwojem zapachu do takiego kadzidła bardziej dalekowschodniego.
I baza tych perfum bardzo mocno kojarzy mi się z kadzidłami ym, dalekiej Azji. Kolejny w kolejce, czyli Bouquet Encore, to jeden z najsympatyczniejszych zapachów białokwiatowych z dominującą rolą tuberozy, jaki kiedykolwiek w życiu wąchałam. Tuberoza i jaśmin to nie są nuty, po które często sięgam. Jaśmin często w perfumach, zwłaszcza mainstreamowych, jest szalenie sztuczny. Ja nie jestem w stanie go wąchać. Natomiast tuberoza jest dla mnie za mocna, zbyt dziwna. To, to nie są moje klimaty, absolutnie nie. Tutaj jednak jaśminowi i tuberozie towarzyszy waniliowa baza, którą czuć nie tylko w bazie tego zapachu po kilkunastu godzinach trwania na skórze, ale czuć tę wanilię w samym rozpoczęciu zapachu. Zapach niby jest całkiem prosty, ale wykonany w sposób absolutnie perfekcyjny. Kiedy go nosiłam, to nie mogłam oderwać nosa od swojego nadgarstka, bo tak dobrze i uzależniająco ten zapach na skórze pachnie. Zapach nie jest ciężki, jest słodki, ale nie przesłodzony, miękki i ma to coś w sobie. Co to jest to coś? To coś w perfumach sprawia, że chce się wąchać nadgarstek, kiedy go testujecie. Chce się czuć te perfumy wokół siebie, kiedy nosicie je globalnie na sobie. To jest po prostu ten magiczny składnik, który sprawia, że perfumy Wam się podobają i chcecie je nosić na sobie. I te perfumy mają to coś, mimo że sam zapach właściwie jest dosyć prosty. Według mnie jest to zapach bardzo klubowy, euforyczny, taki mocno sensualny. Tutaj zamieńcie sobie słowo i wrzućcie inne słowo na S, którego nie mogę powiedzieć na kanale. I świetnie zgrywa się z samą muzyką, która towarzyszy temu zapachowi. W ogóle ciekawostką jest to, że bardzo mocno zaznacza się, że w tym zapachu jest pieprz. I niektóre osoby, których opinie czytałam na Fragrantice, ten pieprz czują. Ale u mnie pieprzu nie ma absolutnie ani grama. Więc to chyba też zależy od chemii waszej skóry. Jedziemy dalej, a następnym zapachem jest Thé Darbouka, czyli zapach, który na mojej skórze rozpoczyna się gumą balonową. <laughs> Bardzo ciekawe i trochę inne wrażenie niż się spodziewałam, bo człowiek po nazwie spodziewa się herbatki, a dostaje gumę balonową. To jest bardzo ciekawe, bo producent na swojej stronie internetowej podaje główne nuty każdego zapachu. Tylko główne, bo wszystkie nuty danego zapachu możecie poznać, kiedy zamówicie perfumy konkretne do domu.
Więc jeżeli chodzi o ten zapach, to głównymi nutami są styraks, ud i kakao. Który z tych składników może wywoływać takie wrażenie gumy balonowej? Nie mam zielonego pojęcia. Po tym gumobalonowym wstępie już zmierzamy w te obszary, które zostały nam obiecane nazwą, czyli zapach na mojej skórze ewoluuje w zapach herbaciany. Tutaj trochę się zawahałam i nie bez przyczyny mówię o rejonach herbacianych, a nie o nutach herbacianych, dlatego że ten zapach przypomina zapach herbaciany, ale na mojej skórze nie jest nim tak per se. Może to jest jakaś herbata ze szczyptą mięty, osadzona na kwiatowej bazie. Zapach ten pachnie niby znajomo, niby w taki sposób, który gdzieś jakoś tak potrafimy sobie skojarzyć, ale opowiedzenie o tym zapachu z jakimiś słowami, które istnieją i wrażeniami, które istnieją, jest dla mnie bardzo trudne. Ta herbatka jest raczej kwiatowa, odrobinkę świeża. Na pewno nie jest owocowa, bo owocowych nut tutaj zupełnie nie czuję. Jest to taka herbatka ze szczyptą przypraw, które potem docierają do zapachu, a w końcowej fazie tegoż te przyprawy przejmują cały zapach i zapach ten pachnie w sposób takich bardzo ułagodzonych przypraw, bez tych rejonów już herbacianych. Ostatnio testowałam zapachy od marki Une Nuit Nomade i był tam taki zapach, który się nazywał Memory Motel. I to clue tego zapachu od Une Nuit Nomade przypomina mi bardzo mocno um, bazę zapachu Thé Darbouka. Oczywiście nie jest to podobieństwo jeden do jednego, ale po ostatnich testach mam w głowie jakiś taki link łączący oba te zapachy. Cały ten zapach jest trochę taki jak takie powolne, bardzo upalne, słoneczne, wczesne popołudnie. Cały świat się zatrzymał, bo jest zbyt gorąco, żeby robić cokolwiek, a gdzieś nad nami w obłoczku dymu unosi się właśnie ten zapach Thé Darbouka. I słów kilka o ostatnim zapachu na dziś, czyli Cuir Kora. To jest zapach, który rozpoczyna się Wędzonym, drewnianym dymem. I to jest kolejne wrażenie po gumie balonowej z poprzedniego zapachu, które pojawia się na mojej skórze znikąd. Ale jest to bardzo lekki, wędzony dym, który mogę przeżyć, bo też nie jestem wielbicielką wędzonych zapachów, ale tutaj jest to takie nienachalne, nieprzeszkadzające i szybko znikające, więc jestem z tym wstępem jak najbardziej w porządku. Dym jest wytrawny, ziemisty, suchy, z jakąś specyficzną przyprawą w tle, której nie mogę zidentyfikować i z tego takiego wrażenia dymnego bardzo łatwo i bardzo niezauważalnie zapach ten przekształca się w zapach skórzany. Skóra jest ziemista, surowa i wypalona słońcem. Ta skóra jest lekko słona, tak jakby została na niej jeszcze sól od potu. Ten zapach jest taki dosyć mocno otwarty, a definicji dodają mu przede wszystkim ta sól i takie przyprawy nieostre, niesłodkie, dosyć wytrawne i pyliste. Zapach jest zapachem uniseksowym, choć chyba po opisie bardziej można wnosić, że jest to zapach bliższy mężczyznom. Ja osobiście bardziej taką mocno dominującą skórę lubię na skórze męskiej, ale pff, nie ma żadnego to znaczenia, jeżeli Wam się podoba ym, skóra, to ktokolwiek właściwie mógłby ją nosić. I tutaj płynnie przejdźmy do podsumowania wszystkich tych zapachów i zacznijmy od tego, dla kogo są to zapachy. Zapachy w dużej mierze są w stu procentach uniseksowe. Są takie zapachy bardziej przechylające się w stronę męską i damską, ale myślę, że absolutnie każda płeć sobie z każdym tym zapachem poradzi. Wszystkie te zapachy są zapachami dosyć prostymi, ale sposób, w jaki zostały wykonane, jest absolutnie perfekcyjny. Nie ma tu mowy o żadnych sztucznościach w bazie, nie ma tutaj mowy o czymś, co wybrzmiewa nie tak. Wszystkie nuty tutaj grają świetnie, dobrze i są wysokiej jakości. Bardzo lubię takie marki, w których przypadku właściwie jedyną rzeczą, którą mogę oceniać, to czy zapach mi się podoba subiektywnie, czy to jest mój zapach, bo wszystkie zapachy są po prostu dobre. To się zdarza bardzo rzadko. Zawsze gdzieś tam zdarzy się zapach słabszy albo zupełnie tragiczny. Tutaj według mnie takiego słabego ogniwa nie ma. W tym przypadku chyba mówimy tylko o tym, co nam się subiektywnie podoba lub nie. Wspaniała rzecz. Życzę każdej marce, żeby miała tak dobre zapachy, żeby można było z niej wybierać tylko te swoje ulubione. Bierzmy jednak pod uwagę, że zapachy są proste i jest to świetne rzemiosło, powiedziałabym nawet, że wybitne rzemiosło, ale jednak jeżeli chodzi o wyżyny artystyczne, o przesuwanie granic, o granie nutami, którymi jeszcze nikt nie grał w perfumach, Ym, no to tutaj jeszcze nie jesteśmy. To nie jest ten poziom zapachu. Jeżeli lubicie którąś z nut, o których wspominałam przy okazji mówienia o tych perfumach, to sprawdźcie dokładnie te zapachy. Na przykład jeżeli lubicie cytrusy, to sprawdźcie Electro Limonade. Albo jeżeli lubicie drzewo sandałowe, to Piano Santal, bo to są perfumy, które mogą się Wam spodobać. Uwielbiam to, w jaki sposób marka podeszła do konceptu. Mieli jakiś koncept w głowie i wykonanie jest perfekcyjne tego konceptu. Nie jest to kolejna marka, która ma jakiś pomysł i ten pomysł jest niedopracowany, ten pomysł jest gdzieś tam rzucony w tle. Nie, tutaj wszystko się ze sobą łączy. Koniecznie też odwiedźcie stronę internetową marki, bo tam jest mnóstwo dodatkowych materiałów dookoła, nie tylko zapachów, ale głównie muzyki, która była inspiracją do tworzenia konkretnych zapachów. Zdecydowałam się opowiedzieć Wam o tej marce w całości, bo ta marka naprawdę jest tego warta. Zdaję sobie sprawę, że jest to marka mniej dostępna plus niszowa, ale możecie ją powąchać w jednej perfumerii niszowej w Polsce i możecie z niej też zamawiać próbki, więc jeżeli coś konkretnego Was zainteresowało, to zachęcam do spróbowania niekoniecznie wszystkich zapachów, to nie jest must have, ale jeżeli chcecie powąchać coś konkretnego, to jak najbardziej Was do tego zachęcam. Dajcie mi znać na dole w komentarzu, czy znacie markę, czy słyszeliście o tej marce, czy cały koncept Wam ze sobą dobrze gra, współgra. Napiszcie mi o tym na dole w komentarzu. A na razie się z Wami żegnam. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!